Dzień dobry, witaj. Dziękuję, że zgodziłaś się przyjąć zaproszenie. Powiedz proszę kilka słów o sobie na początek.
<laughs> Jasne, cześć. Nazywam się Magda Wilk. Z wykształcenia jestem filologiem polskim, także uczę języka polskiego w szkole podstawowej w klasach 4-8.
Okej. I skończyłaś u nas oligofrenopedagogikę, to znaczy to jest już drugi kierunek studiów.
Tak, drugi kierunek, tak.
Skąd? Tak, w ogóle łącznie tak. Rozmawiamy teraz o tym, skąd pomysł na wybór takich, a nie innych studiów?
No chyba nie będzie to nic takiego odkrywczego, jeśli powiem, że jest to ściśle związane z moją pracą. W szkole mam styczność z uczniami niepełnosprawnymi, uczę ich, są w klasie ogólnodostępnej. Także no nie ukrywam, że chciałam poznać jakby temat, żeby dostosować też te metody i formy pracy typowo pod nich, tak, żeby nie skupiać się tylko na uczniach w normie, ale też na takich, którzy mają jakieś problemy i jak tutaj dostosować ten materiał, żeby dla nich to było i przystępne, i możliwe do po prostu przerobienia, a przy okazji, wykorzystując nie tylko na moim przedmiocie na języku polskim, chciałam typowo uderzyć w rewalidację. Bardzo mi zależało na tym, żeby oprócz zwykłych klasycznych lekcji mieć później z tymi uczniami też styczność na zajęciach rewalidacyjnych, żeby ta praca nam szła po prostu tak płynnie.
Okej. No to motywację rozumiem, a czemu w Progresferze, a nie gdzie indziej?
Ach, to chyba nie będzie nic odkrywczego, no tak jak już powiedziałaś, to jest drugi mój kierunek u Was i ja po prostu wiedziałam, w co się wpakuję. Wiedziałam, jak to wygląda, jakie są zajęcia, jacy są mniej więcej prowadzący.
<laughs>
Także wiedziałam po prostu, nie brałam tego kierunku w ciemno, nie? Bo bardzo często jest tak, że gdzieś tam na tych kierunkach, szczególnie przez internet, jak się słyszy, forma online, no to już każdy sobie myśli, a czyli będę mógł robić co chcę, jakoś tam przebrnę przez te studia. A tutaj wiedziałam, że jednak będzie i ten poziom warsztatowy, i będą te prawdziwe relacje, prawdziwe zajęcia, a nie coś takiego wirtualnego, oderwanego od rzeczywistości, nie? Więc na tym mi zależało, żeby no, mieć mimo wszystko kontakt z prowadzącym, z grupą, żeby te zajęcia były też takie interaktywne i wciągały wszystkich, a nie, że jesteśmy tylko biernymi słuchaczami za ekranem, nie?
Miałaś jakieś obawy, zanim się zapisałaś? Jest coś, co cię gdzieś tam powstrzymywało, zastanawiałaś się?
Wiesz co, tak przed tym kierunkiem to nie. Jak już drugi raz weszłam do tej samej rzeki, to było mi łatwiej, natomiast wiem, że mogą być takie myśli bardziej pod kątem online formy, nie? Że tu mogą się pojawić jakieś obawy, bo ja też nie ukrywam, jak czasami Chodziłam na różnego rodzaju, chodziłam, no ciężko powiedzieć, przez internet były różnego rodzaju szkolenia czy jakieś webinaria, a to coś nie działało, a to ta forma nie była zbyt przystępna, a to gdzieś tam po prostu ludzie się wyłączali, mieli tylko dźwięk włączony, że niby uczestniczą, a jednak są tylko duchem. Więc bardziej może takie obawy, natomiast przed samym takim kierunkiem nie. Wiedziałam, że mam do Was zaufanie, wiedziałam, jak to wygląda, więc nie miałam żadnych takich lęków, że coś pójdzie po drodze nie tak.
No to super i też wiem, że ta nasza praca faktycznie jest warsztatowa, więc tutaj te formy online, mam nadzieję, że i na tym kierunku byłaś zadowolona z tego, jak to jest zrealizowane ostatecznie. A gdybyś miała powiedzieć o korzyściach, w sensie co zyskałaś dzięki tym studiom, co cię zaskoczyło pozytywnie, w jakim zakresie się rozwinęłaś, to co by to było?
Oj, co by to było? To ja tutaj zrobię ukłon w kierunku waszej głównej prowadzącej na tym kierunku, pani Małgosi, bo to jest pani Małgosia Trybuś, to jest po prostu człowiek na wagę złota. Co mnie zaskoczyło, to to, że ja pierwszy raz miałam styczność naprawdę, no ja nie wiem, w jakich superlatywach mówić, ale ogrom wiedzy, doświadczenia, po prostu empatii, wszystkiego, czym ta kobieta nas poczęstowała, no to jest po prostu nie do opisania, bo te zajęcia nie były w taki sposób podawczy, że ktoś opowiada od teorii po praktykę i opowiada i my słuchamy, tylko naprawdę mogliśmy tą teorię przełożyć na praktykę, mogliśmy porozmawiać, były pytania takie do naszych codziennych problemów jako do nauczycieli, a nie takie oderwane od rzeczywistości. Były też te takie problemy, jak już poruszaliśmy jakiś temat, z naszych sal po prostu, z tym, co nas spotyka każdego dnia tak naprawdę. Więc jeżeli chodzi o zaskoczenie, to mnie zaskoczyło też to, że mieliśmy taką fantastyczną grupę, że to urozmaicenie tych nauczycieli, ja nie wiem, czy wy to dobieracie z premedytacją, ale po prostu no miałam wrażenie, że jakbym była fizycznie z wami, z wszystkimi na sali i jakbyśmy się naprawdę regularnie spotykali i po prostu przechodzili przez różne rzeczy razem, po prostu tak, w codzienności, więc zaskoczyła mnie chyba też atmosfera, bo powiem szczerze, że na poprzednim kierunku tego nie czułam w takim stopniu jak teraz.
O proszę.
Chyba te zbliżenie nas wszystkich, że jesteśmy nauczycielami, że czegoś chcemy, że mamy taki jeden punkt, w którym uderzamy, co chcemy osiągnąć, to nas tak troszkę scaliło, ale pani Małgosia to tutaj no, robotę zrobiła przeogromną. <laughs> No, także to jest taka wisienka na torcie, powiem szczerze, dla mnie osobiście.
Prowadząca. A a propos wisienek, bo dużo osób wymienia jako tę rzecz, która u nas jest wyjątkowa i bardzo ucząca, superwizję.
Tak.
Jak oceniasz tę formę?
Och, to jest najcudowniejsza rzecz na świecie. Przyznam szczerze, że ja nigdy nie miałam z tym styczności do momentu tutaj na studiach. I dla mnie forma masz problem, opowiadasz o nim i wspólnie szukamy jakiegoś wyjścia, no to jest po prostu coś fantastycznego, bo na to, no nie oszukujmy się, przynajmniej mogę powiedzieć z perspektywy swojej szkoły, w której pracuję, nie ma na to czasu, żebyśmy się wszyscy spotkali i sobie przeanalizowali, że jedna osoba opowiada i potem robimy burzę mózgów, co tutaj jeszcze można zadziałać.
Mhm. Mhm. Tak.
Także to, że mogłam wziąć pod lupę swój przypadek swojego ucznia, to dla mnie było bardzo ważne, dlatego że mogłam potem wdrażać tą pracę co zajęcia z nim, bo oprócz tego, no ja może tutaj też nakreślę, że oprócz tego, że prowadzę tam swoje zajęcia z języka polskiego, to też z uczniem z niepełnosprawnością mam jeszcze dodatkowo 2 godziny.
Mhm. Mhm. Jasne.
I po prostu dla mnie to było wartościowe, że mogłam się podzielić jakimiś trudnościami, które napotykam z tym uczniem. Wspólnie dochodziliśmy do jakichś nowych propozycji i pomysłów i mogłam to na następnych zajęciach wykorzystać. Na kolejnej superwizji mogłam powiedzieć, co działało, co nie i co robimy dalej, z czym jeszcze mam problem. Więc dla mnie to było takie duże ułatwienie, bo te drugie półrocze to mi przemknęło na takich fajnych pomysłach wziętych od innych, nie?
Aha.
Moje możliwości się skończyły jakby, a tutaj ciągle poszerzanie horyzontów.
Super.
Także wiem, że niektórzy się na początku bali w ogóle superwizji i jak to będzie wyglądało.
Tak.
To, że niektórzy się stresowali, czy to na oceny, to już drugorzędna sprawa.
Jasne.
Sama forma po prostu opowiadania o przypadku, to też stresowało, nie?
Szkoła.
Jak to będzie wyglądać i na ile nam się to przyda i myślę, że chyba, no jeśli powiem, że w imieniu wszystkich, że to było bardzo, bardzo trafne narzędzie i bardzo potrzebne, no to na pewno nie skłamię.
Mhm.
<laughs>
Takie mamy dużo, mamy właśnie takich potwierdzeń o tym, że niektórzy się obawiają samych superwizji jeszcze zanim się rozpoczną, też wiemy, no bo wiadomo, to jest ta sytuacja, czy będę oceniany, no my tak nie pracujemy i też wiem, że bardzo szybko te obawy już potem znikają, ludzie się otwierają i czują się bezpiecznie.
No właśnie.
A gdybyś miała powiedzieć o jakiejś takiej dodatkowych korzyściach, które wyniosłaś z tych zajęć, to co by to było?
Z superwizji czy ogólnie z kierunku?
Ogólnie ze wszystkiego. Ogólnie ze wszystkiego.
Ogólnie z kierunku, co wyniosłam. Na pewno no, wiedza, bo to jest takie, to jest chyba standardowo, no idziemy na studia po to, żeby się czegoś dowiedzieć, ale wydaje mi się, że ten wymiar praktyczny to jest coś, co ja osobiście cenię, dlatego że no jak widać książek mam dużo, to ja sobie przeczytam, ale bardziej mnie zawsze interesuje, jak można coś ugryźć tak naprawdę praktycznie, że ja stosowałem, u mnie to działało, spróbuj, czy u ciebie też.
Tak, tak ma być. Mhm. <chuckles>
Albo jak właśnie tutaj prowadzące się dzieliły, my miałyśmy taki i taki przypadek, wyglądało to tak i tak, więc zastosowałyśmy takie i takie narzędzia.
Mhm. Mhm.
Dla mnie to jest największa wartość, bo ja wtedy wiem, czym mogę po prostu żonglować i co mogę wykorzystać, bo sama teoria do mnie tak nie zawsze przemówi, jak właśnie no, takie historie po prostu z życia wzięte, że tak powiem, nie?
Mhm. Mhm.
Także to, co wykorzystałam, to na pewno ta wiedza nie taka podawcza, tylko w taki praktyczny sposób. To jest fajne, bo samej teorii o niepełnosprawności, no to jak wiemy, tego jest masa, książek, literatury, tego jest po prostu dużo.
Tak.
No i to nie do końca zawsze się nam przydaje. Teoria jest ważna, ale ten aspekt i ten wymiar, jak to mogę teraz wykorzystać w moim przypadku, to jest dla mnie <laughs> najważniejsze, przyznam szczerze, nie?
Mhm. Tak. No i to, co mówisz, to jest takie ściśle już andragogiczne podejście, nie? Że jakby dorośli poszukują praktyki, a nie informacji takiej po prostu.
Tak. Tak, bo my mamy swoje też problemy, wiedzieliśmy, z czym przychodzimy, co nam sprawia taki kłopot w takich relacjach codziennych z uczniami z niepełnosprawnością, więc wydaje mi się, że jak już my zadajemy pytania, otrzymujemy odpowiednie wskazówki, no to już cała machina idzie już zupełnie inaczej, nie?
Tak. Tak jest. Gdybyś miała teraz na koniec powiedzieć dwa, trzy słowa, czy dwa, trzy zdania do osób, które wahają się, czy studiować oligofrenopedagogikę w Progresferze, to co by to było?
Że absolutnie się nie wahać. <laughs>
<laughs>
Naprawdę, już nawet nie chodzi o to, że mnie zaprosiłaś do tej rozmowy i się zgodziłam i teraz będziemy koloryzować i mówić o samych superlatywach, tylko naprawdę forma tych studiów, no to jest naprawdę no coś fantastycznego. Sam fakt w ogóle, że też jest taka skondensowana ta forma, że nie jest rozwleczona w czasie, bo ja nie ukrywam też, jak śledziłam i szukałam jakichś studiów podyplomowych, to dużo było rozłożonych na 3 semestry.
Mhm. Mhm.
Nie ukrywam, że dla mnie bardzo dużym atutem było to, że tu mamy to skondensowane i kończymy te studia w tym czerwcu, finalizujemy te wszystkie sprawy, dostajemy dyplom we wrześniu i ja już od września mogę prowadzić zajęcia rewalidacyjne.
Mhm. Tak jest.
Więc dla mnie to jest duży plus i gdzieś tam tym się sugerowałam, więc jeżeli ktoś się też waha, to niech się nie waha, bo po prostu organizacyjnie się to opłaca. Jeżeli ktoś się też obawia, że forma online może do niego nie przemówić albo że będzie się czuł właśnie płacę i gdzieś tam mogę nie uczestniczyć, to też się tym nie wolno <laughs> przejmować w żadnym wypadku, bo te zajęcia są w tej formie warsztatowej, czyli my się łączymy, jesteśmy w podpokojach, w grupach, rozmawiamy, mamy czas na jakieś zadania, między sobą robimy też zadania, prowadzący zadaje pytania, także my jesteśmy też w tym cały czas kontakcie i w tej relacji, więc nie ma czegoś takiego, że jest rzucone pytanie czy jakieś zadanie i absolutnie nikt się nie udziela, czy nikt nie daje odpowiedzi.
Mhm.
Więc jeżeli ktoś się obawia po prostu takiej formy online, no to nie ma tutaj czego się obawiać. I jakieś, nie wiem, jakie ktoś może mieć lęki, może czy będzie umiał też się tak otworzyć przed komputerem, no bo to też mimo wszystko wiem, że niektórzy mają kłopot przed taką technologią, to też nie ma co, jak się zdarzały jakieś wpadki, jakieś problemy, to sobie tam na bieżąco na czacie wszyscy pisaliśmy, pomagaliśmy, także też nie było problemu z jakimiś łączami, czy jak coś zrywało komuś, czy nagle ktoś się pojawił 2-3 razy, to też sobie z tym radziliśmy. Więc wiem, że są obawy różne, też takie technologiczne, to nie ma tutaj czego się obawiać tak naprawdę.
Klasyka.
Wystarczy tylko usiąść, mieć jakiś zeszyt, coś do notowania, dobrą kawę, herbatę i mieć taką otwartą głowę i chęć w ogóle, nie? I myślę, że to już reszta to już pójdzie. <laughs>
Super, bardzo dziękuję.
Ja też dziękuję. I oczywiście